Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. Jak widać po tytule będzie to temat związany z koronawirusem. Właśnie, z koronawirusem. I chciałam właśnie opowiedzieć Wam, jak to jest tutaj u nas, u mnie w Niemczech. Czy ludzie aż tak panikują na temat właśnie tego wirusa? Czy są braki w sklepach? No to zaczynajmy. No, powiem Wam szczerze, że byłam w poniedziałek robić zakupy. No tak normalnie szłam sobie, mówię, idę po tam makaron, bo Natasia uwielbia zupę pomidorową, no to mówię, no to kupię makaron. Papier toaletowy się kończył, trzeba było papier toaletowy kupić, no i wodę. I wodę, i tego. Idę do sklepu i patrzę, kurczę mać, makaronu, najtańszy, bo ja kupuję taki z tych tańszych. Nie ma ani jednej paczki, wszystko jest wysprzedane. Ja mówię, kurczę, no, chcę papier toaletowy kupić. Nie ma najtańszego tego papiera toaletowego, wszystko posprzedawane. Wodę chciałam, mówię, wodę chciałam kupić. To woda mineralna została ostatnia taka, ee, no taka paczka ostatnia została, sześć sztuk. Ja mówię, kurczę mać, wzięłam, wzięłam wodę, no te troszeczkę droższe papier toaletowy wzięłam, no i makaron tego. Ja mówię, no kurczę mać, nie ma, nie? No, na drugi dzień przychodzę i już w ogóle jest, na drugi dzień jakoś przyszłam, bo chciałam wodę dokupić, mówię, jak tak mało, to wodę chciałam dokupić. Patrzę, kurde mać, no nie wiem, zero było tego papieru toaletowego, makaronu to już w ogóle prawie, w Lidlu, w Lidlu zero wody mineralnej, tylko tam gazowana była. No i zero makaronu, nie? Ja mówię, masakra. Tata Naci mówił, że też u niego, tam u niego to zero mąki, wszystka mąka wysprzedana. Dużo produktów właśnie było wysprzedanych. Ja mówię, kurczę, co to się dzieje, nie? Armagedon. No, ale tego, to ja tam pokupywałam. I to tak było do wtorku. Dzisiaj mamy środę. Nie, środę, nie, dzisiaj, dzisiaj wtorek czy środa? Wtorek. Wtorek jest, przepraszam. No i tak jeszcze dzisiaj z rana to jeszcze towaru nie było, wszystko braki, ale dzięki Bogu w południe już towar nowy przyszedł. Dostawa była, woda, wody jest na razie pełno. Zapełnione są półki z wodami, mąka jest zapełniona, bo wcześniej były braki, cukier już jest zapełniony, makaron już wszystko, to co były brak, papier toaletowy i tak dalej zapełnione. Ale jedno, co właśnie zauważyłam, To podczas właśnie tej kryzy, jak trzeba na zapas cokolwiek kupić, to Niemcy kupują, pierwsze to jest właśnie papier toaletowy, bo są braki, e, makaron, bo w makaronie są braki, mąka, ryż to tak nie za bardzo, ryżu jest, e, było pod dostatkiem, woda, woda chyba mówiłam, nie?
Tak.
Woda, papier toaletowy i makaron. To są takie trzy podstawowe, co właśnie tutaj w sklepie no nie było, nie? Tak ciężko było dostać ogólnie. No i oczywiście środki dezynfekujące, no i maski. Maski już u mnie praktycznie w, w zeszłym tygodniu wszystkie, e, w zeszłym, dwa tygodnie temu wszystkie już były wysprzedane. Ja tam dostałam teraz takie zwykłe po jedno tego euro. Ale okej, bo maski i tak praktycznie nas od niczego nie uchroni, no nie uchronią mnie przed wirusem, jak już by miał być, no bo, no bo co, jak ktoś będzie chory, no i będzie na mnie kaszlał czy coś, no to je przecież ja tu mam i tak oczy i tak dalej, nos, no to przez nos może się przedostać ta, ta bakteria czy coś, no to i tak bym była chora, nie, to bez sensu. Ale też jako osoba zarażona też nie mogę chyba maski na długo nosić, no bo ja kaszlę w tą maskę i w tej masce, w tym papierze, w tym wszystkim jest pełno bakterii, nie? No to jest takie, że na krótko mi się wydaje, taką maskę się nosi, trzeba wymienić. Tak mi się wydaje, no bo, no bo ty kaszlesz tą maskę i ta maska, no nie wiem, tego wszystkiego ma tam pełno i to jest takie... Najważniejsze mi się wydaje to właśnie jest dbanie o higienę, mycie rąk, mycie tego, czyszczenie właśnie tego telefonu, czy tam, no nie wiem, tych kontaktów, gniazdek, co zapalamy światło, przecierać, czy klamki, takie podstawowe rzeczy, które najczęściej się dotyka, je jakoś dezynfekować, spryskiwać, czy tego, żeby jakoś tak tych bakterii na tym nie było. No i ręce po każdym, no nie wiem, tak samo ja jadę z Nacią tramwajem, to ja zawsze zabraniam, żeby palców do buzi Nacia nie wkładała.
O.
I że po każdym jakimś przyjeżdżamy, od razu musi rączki umyć. Cokolwiek by nie poszła do toalety, musi rączki umyć. Gdziekolwiek byśmy nie były w sklepie, przychodzimy do domu, trzeba rączki umyć, prawda, Mysiu?
No.
No. A moja Nasia nieuczesana.
Cześć.
<laughs> Ona przeziębiona jest, moja kruseczka, tak?
Ja ciebie kocham.
Ja ciebie też, aniołek. Tylko nie w buńki, bo jesteś przeziębiona. Możesz tu Polinko, tak?
A.
Polinko, kocham cię. Mm.
Fajne jest.
A już lepiej się czuje moja kruszyczka?
Tak.
Mm. Ale nie, ja nie w buńki, Natusia, jak jesteś chora, to nie wolno w bunie, wiesz? Bo mamusia nie chce być chora, mamusia musi tutaj być zdrowa dla mojej kropeczki.
Cześć, moja mama jest fajna.
<laughs> A ty jesteś...
I ładna, i kochana.
A, dziękuję. A ty jesteś też kochana, myszko. Mm, też cię kocham bardzo. No.
Heksy patrzymy.
Na heksę patrzymy. <laughs> Szłam do przedszkola po Nacie. Jeszcze jak ja po nią szłam, no to... Znaczy się nie zaprowadzałam ją do przedszkola, to się dobrze czuła.
Przyszłam po jakoś do, do przedszkola po Nacie, no to pani mi tam powiedziała, że Nacie, e, Nacie gardło bolało i tego. Ja myślałam, że może to przez to, że ona za dużo właśnie zimnego napoju piła. No ale tak dzisiaj jeszcze bardziej, ona tak mówi, że ją gardełko jeszcze bardziej boli. Tak, no ale nóżki bolały cię też, tak?
Teraz nie.
No i tak troszeczkę się źle czułaś. Ja mówię, że wtedy pójdziemy do lekarza, zrobiłam termin. Zrobiłam termin, poszłyśmy do lekarza i tylko jakiś tam zwykły wirus ma tutaj ten zaczerwienione gardełko, ale nic tam poważnego. Ale w domku niech będzie, niech to, niech ten kasz, to gardło niech ten przestanie boleć, no bo wiadomo, słaby organizm, no to jest wtedy odporna, odporna to nie jest odporny właśnie na takie wirusy i wtedy taki człowiek szybko choruje, nie? Dlatego starsi ludzie, co, co są chorzy, no to on, oni takiego koronawirusa najszybciej mogą złapać, no bo ich organizm jest słaby. Obojętnie co, tak samo jak Natasia ma kaszelek czy coś, jakiś wirus w przedszkolu panuje, no to już też jest organizm jej słaby i też może być od, taki nieodporny właśnie na te wirusy. Można wtedy też załapać, nie? No, a najważniejsze, ja cię też, myszko.
Kocham ciebie, mama.
A tutaj teraz właśnie słyszę, że u Natalki w przedszkolu no, dziesięć osób, dziesięć, dziesięć osób tylko było, a ja nie wiem ile, ponad dwadzieścia osób jest u niej w grupie, a dziesięć osób tylko było. Ponad dziesięć chorych wszystkich jest. Dzisiaj myśmy właśnie były u lekarza, to tam widziałyśmy już właśnie od Natalki z grupy, jedna dziewczynka była też, ale dużo osób teraz chorych. Idę do tramwaju czy do sklepu, co któraś osoba mi kaszle. Ja mówię, ja, ja już mówię, będziemy przez jakiś czas tam omijać te tramwaje i tak dalej, te sklepy. Teraz mam taki zapas zrobiony. Ja wiem, że wszyscy straszą i tak dalej tym, yy, tym koronawirusem i tego, ale mimo wszystko zapas jest dobrze zrobić, żeby tak właśnie po tych sklepach nie łazić, bo każdy, co któraś osoba ja widzę, że kaszle, kaszle, no żebym po prostu sama nie załapała tej grypy. Ja tam nie jestem, żeby ja nie wiadomo co panikować i tak dalej. Chociaż troszeczkę mnie wystraszyło, jak było brak towaru. Ja mówię, kurde, papieru toaletowego, papieru toaletowego nie ma, ja będę musiała później po mieście ła- łazić i szukać tego papieru toaletowego albo makaron, bo Nacia lubi zupę pomidorową. I samo tego kupiłam już droższe, ale żeby było coś w domu, żeby nie latać tego. Prędzej czy później wiedziałam, że na pewno towar będzie, no ale lepiej mieć zapas i też tak nie chodzić po sklepach i jak tutaj tyle, co któraś osoba, no to kaszle, żeby jakiegoś nie załapać. No ale jakby nie było, Niemcy strasznie, ja nie wiem, albo to, albo mi się tak wydaje, ale ja pierwszy raz widzę, żeby ludzie tak paniko, tak no, No tak jak w jakiś sposób panikowali, nie pokazują tego, nie?
Tak.
To jakoś tak spokojnie wszystko jest, ale mimo, ale patrząc na towar, że jest przed, że znika z półek, właśnie wczoraj no pusto, makaron, papier toaletowy i tak dalej, teraz akurat już jest zapełnione, ale widać, że są przestraszeni i tego i, i się Niemcy się zabezpieczają w razie W, jakby coś się miało stać. W przedszkolu już na cię gardełko bolało, no to już od razu pani zwróciła uwagę, ja tam poszłam, żeby tego, ale ja myślałam, że właśnie przez ten napój za dużo chłodnego, ale jakąś zwykłą bak tego złapała. To mi się wydaje, że właśnie poszła do przedszkola, oni mieli tam dezynfekowane, bo tam też dzieci parę chorych było, no i załapała, nie, bo miałaś troszeczkę kaszelku. A najważniejsze właśnie z tego, co słyszałam, to dobrze się wysypiać, bo właśnie słaby organizm jest odporny, nie jest odporny właśnie na te, te wirusy, nie? Ten koron- można szybciej załapać tego koronawirusa. Czy osoby, które są chore, jakieś starsze. No i witaminkę C dobrze niby za tego, nie? No to ja już mam kupioną w razie. No i tam piję sobie tą witaminkę C. Natuś, Natusi te, Natusia też ma właśnie na, na tą odporność witaminki. Ale jakoś tak, żeby się bać tego, no to ja nie wiem. Ja je, mam zapas wzięty, żeby po prostu nie łazić tak po tych sklepach i w ogóle, bo mnie aż jak ja widzę, że co któraś osoba kaszle i fakt chorzy są na tą, ten, tą grypę. Ale jakoś ten. No, ale tu widzę, że Niemcy co jedynie lubią, to właśnie makaron, bo makaron naprawdę tutaj znika. Ja nie wiem, jak jest w Polsce. Napiszcie mi właśnie, jak jest w Polsce, czy też jest tak jak tutaj, czy też właśnie z półek najbardziej woda, makaron i papier toaletowy. Tu każdy myśli o papierze toaletowym, <laughs> no, o makaronie i o tym, o wodzie. No woda, no woda, papier toaletowy ważny, nie? <laughs> Między innymi, no woda, woda. Ale ja to w większości makaron kupiłam, ale ten, ryż, bo my też ryż lubimy i jakoś tak.
No lubimy ryż i misko.
No. A to akurat na długo może starczyć. Ja patrzałam, dla, dla mnie ważna też, y, musiałam widzieć datę ważności, to jest do dwutysięcznego, y, do dwudziestego pierwszego, do dwa tysiące dwudziestego dwudziestego czy dwudziestego jeden jest na dwadzieścia dwa, drugi dwadzieścia jeden, no to tam czas jeszcze jest ważności, więc nic się nie zmarnuje. Lekarstw nie wiadomo ile tutaj nie kupię. Witaminkę C. Ja jestem zwolenniczką tego czosnku. Jak jest przeziębienie, grypa czy cokolwiek, uwielbiam, znaczy się uwielbiam. No nie lubię czosnek, śmierdzi i szczypie w gardle, ale jest bardzo zdrowy. Ja się wieczorem wypocę i z rana zawsze się lepiej czuję. A na przykład jak ktoś ma przeziębioną krew, To czosnek jest bardzo zdrowy. Mój były miał kiedyś e, taką pracę, w której no, miał takie zlecenie, że za tam remont czy wybudowanie e, hotelu na, e, miał tam jakoś tam termin i mógł sobie bardzo dobrze zarobić. No i wtedy pracował od rana do wieczora. Pracował tak, że mu się ta krew przeziębiła i zaczęły mu takie ranki wychodzić. Pierw takie malutkie i coraz większe i coraz więcej tego. I na twarzy, na szyi, no wszędzie to, to się tak ten... On, jakoś jechaliśmy do szpitala. Wtedy były, były jakieś akurat strajki i badali wtedy na korytarzach i zamiast pielęgniarki badały wtedy praktykantki. No a te praktykan-, praktykantki to one tyle wiedziały co nic, jakieś tam leki przepisały, które nic nie pomagały. On zaczął, on zaczął czosnek jeść i właśnie po czosnku zaczęły mu te ranki tak, yy, zaczęły mu się goić, zaczęły zanikać. Czyli jest naprawdę na przeziębioną krew, na w ogóle na przeziębienie czosnek jest bardzo zdrowy. Ja akurat, no śmierdzi czosnek, ale no ja jestem za, żeby czosnek jeść w razie przeziębienia.
Nie.
No jest najzdrowszy.
Ja nie jestem taka osoba.
No troszeczkę jesteś Natunia przeziębiona, jesteś.
Ale ja nie lubię czosnek.
No na razie ci nie tego, ale miodzik jest też zdrowy, kochanie. Też jest miodzik.
Ale ja miodzika jeden raz tutaj jadłam, ale taki serek miodzik.
No, ale najlepsze właśnie takie zdrowe tego. I zdrowo, zdrowo, z tego co właśnie tak czytałam i ten słuchałam, no to zdrowo się odżywiać, wysypiać się. No wiadomo, że jak organizm jest silny, wyspany, no to tak szybko nie złapie tego wirusa, jak organizm osłabiony, który jest niewyspany. No albo po prostu osoby chore, nie? No to też mają słabą tą odporność, właśnie mają słaby ten, ten organizm, żeby przezwyciężyć jakoś ten koronawirus, no to mogą go złapać, nie? Właśnie takie osoby starsze, po siedemdziesiątce. Przez chwilę tak, nie wiem, czasami tak się zastanawiam właśnie nad tymi wirusami, że akurat, czemu akurat starsze osoby najczęściej to łapie. Mam takie różne myśli, ale wolę się już nie wypowiadać. No, ale tak trochę daje to do myślenia. Dlaczego akurat tylko na większości starsze osoby? Takie, co już właśnie emeryturę mają, nie? Takie mam trochę różne tego, no ale nie wypowiadam się. No, u nas dzisiaj taka super pogoda. Z rana ja jechałam z Nacią do lekarza. No to tak padało, a teraz taka super pogoda się robi. Mam nadzieję, że to wszystko tutaj minie i będzie wszystko dobrze, bo na razie to grypsko wszędzie panuje. No i tak naprawdę najlepiej przez te grypsko trochę w domu posiedzieć, ale ja to nie potrafię usiedzieć w domu, powiem wam. No nie potrafię.
No nie wiem.
No tak.
Ale dobrze, że dzisiaj mają w sklepie towar zapełniony, papier toaletowy jest, <laughs> makaron jest, woda jest, wszystko jest zapełnione, to jest dobrze.
Nie, nie, nie.
Ale pustki były, nie? Przez...
Jogurciki też.
No, ale przez dwa dni pustki były, jakby, znaczy się, no te trzy rzeczy, tak? Owoce normalnie, warzywa normalnie, jakoś tak nie, nie było braków.
Pozostaje zdrowe.
No tak, ale właśnie warzywa, owoce naj, naj, no, no, najmniej kupywane, nie? No bo to się szybko zmarnuje. Owoce i warzywa szybko się tak długo nie mogą leżeć, dlatego ludzie tak normalnie kupują akurat to, nie? No, ziemniaki to też tam pełny wybór.
Niam, niam, niam.
No. A tak, to tak spokojnie. Mi się wydaje, że to taka bezsensowna trochę panika z tym koronawirusem. Najważniejsza to jest ta higiena. Nie wiem, jakoś... Mm, higiena dla mnie jest najważniejsza, żeby dbać o tą higienę, bo z tego, co słyszałam, to e, z ponad sześćdziesiąt procent ludzi w ogóle nie dba o higienę. Chodzi w sensie na przykład idą do publicznej toalety, to rąk nawet nie umyją, po prostu sobie tak ten. A ty jak na przykład pójdziesz do toalety, umyjesz te ręce, ale co z tego, jak ty dotkniesz klamkę, no i na tej klamce też są te bakterie, nie? Więc to to wszystko takie bez sensu jest. A jak jeszcze masz, zostawiasz te mokre ręce i dotkniesz tą klamkę, to już w ogóle to wszystko się tam przy... A, takie wszystko bez sensu. Jakby każdy dbał właśnie o tą higienę, każdy, no nie wiem, mył te ręce i tak dalej, to jakoś tego wszystkiego.
Ja myję ręce.
No tak, ale ty myjesz, Natunia, ale ktoś nie umyje, ty dotkniesz poręczy w tramwaju, cokolwiek dotkniesz, no i już masz bakterie na, na rączkach. Obojętnie co byś nie dotknęła rybka. Możesz umyć, ale ktoś inny nie umyje. Usiądzie sobie w twoim miejscu, gdzie ty siedzisz i ja. Więc higiena jest ważna.
No.
No, dlatego mamcia zawsze powtarza. No ja na razie, na razie z rok czasu no, nie miałam żadnego wirusa. Mam nadzieję, że tak szybko mi się nie załapie.
Ty nie miałeś czekania.
No ja nie miałam, bo ja... No ty miałaś, Natalka, bo co mamunia mówiła? Nie wolno brudnych rączków do buzi brać, tak?
Czy się wylizać?
No lizać, no właśnie. To już jest nauczka. Ja cały czas mówię Natasia, nie ten, nie liż szyby, bo bakterie złapiesz. Nie, Natasia musiała się popisać, zrobić na przekór mamuńce, no i polizać szybę, nie? <laughs> Znaczy się poli tak językiem dotknęłam, ja mówiłam, żeby nie. I jakoś tam na drugi dzień, czy tego samego ona ten i się zaczyna źle czuć, nie? Jak wracamy, to i tak poszłyśmy coś zjeść i tak jakoś, nie wiem, tak, tak nagle zaczęła, no, wymiotować i w ogóle. A, no i miałaś co?
Zjechać w sklepie.
Miałaś tą, e, oj, co to było?
Nie super.
Nie, no to jakiś ten wirus, ja już zapomniałam tego wirusa. Aj, no to się wymiotuje, gorączki Nacia nie miała, ale się załatwiała tak tego. Dobrze, że czopy, czopki dostała na to, żeby się tak ciągle nie załatwiała. No ale teraz Natasia ma nauczkę, że nie może, nie może nic lizać, nie? Do buzi brać. Czy jak jest lada, to Natasia by zębami wtedy. Ale dobrze, że to się nauczyła. Była nauczka i Natasia wie. Tylko teraz jeszcze musi, teraz jeszcze nie może się nauczyć palców, że nie wolno, gdziekolwiek nie jesteśmy palce, że nie wolno do buzi brać. Obojętnie gdzie. Nawet jak się w domu myło, to gdziekolwiek nie pójdziemy, to i tak jest rybka. Dotkniesz cokolwiek, już masz na paluszkach bakterii. Nie wolno. No, to trzeba się nauczyć niestety, ale u małych dzieci to to jest właśnie trudne, a tym bardziej, że moja Nacia to paznokcie lubi obgryzać, nie?
No to inne dzieci też tak robią.
Oj, Natasia, nie można patrzeć na inne dzieci. Wiesz, jak mama by patrzyła na innych ludzi, to ja nie wiem, gdzie bym teraz była. Dobra. <laughs> Chociaż zależy na jakich ludzi, jakbym na takich wyż tego, no to może. Trzeba zawsze patrzeć na lepszych osób, na lepsze osoby, Natusia. I się uczyć od lepszych. Wiesz? Nie uczy się tego złego, tylko uczy się tego dobrego. Wiesz, Natuś? Hmm. Dobra. Ja tutaj będę wtedy kończyła, ale, ale napiszcie mi właśnie tego, jak tam w Polsce jest właśnie.
Pa!
Czy też taki problem, bo moja siostra właśnie mówiła, że z, ma z maskami już tam dawno nie ma takich środków dezynfeku- o, dezynfekujących. O, moja chorobitka kochana. O. A mamcia mówiła, nie trzeba, bo niućka. Uch, ty mój czorcie kochany. Uważaj, rybaku mój. No. Napiszcie właśnie, czy tam w Polsce też takie są braki z wodą, z makaronem, czy tego, czy z czymś innym, czy ludzie tam też tak panikują jak tutaj. Tutaj tak nie widać tego, ale po samym towarze, jak zobaczyłam braki, no to coś tam jest, nie? Kurde, ale coś mnie gardło boli. Nie wiem. Mam nadzieję, że Natasia od ciebie mi się tego nic nie załapało. <laughs> Chyba nie. Za dużo gadam, to może temu. Ale też się nalatałam, dzisiaj ciepło, ja się tak nagrz- zgrzałam trochę, to i może temu tak. No, a tutaj zobaczysz, że gardło cię boli, to już od razu podejrzewania, no ale nie, dziwota, nie. Dobra, ale tak jest wszystko ten. Ja jestem w razie W zabezpieczona. <laughs> Spokojna, na te, ty- na te dwa tygodnie sobie mogę w razie W w domku pobyć. No, po sklepach łazić nie muszę, jedynie to pewnie chleba czy coś tam.
Ale z tego, co ja widzę, z tego, co ja widzę, z czego chleb jest zrobiony, to i nawet momentami nie, nie mam ochoty chleba kupywać. Natuś, i ty malowidło.
Malowała.
Ale chyba mojej szminki nie wzięłaś?
Nie, moje.
No bo nie jesteś na razie przeziębiona.
Ja wziąłem tego.
No dobrze, ryba, dobra.
Ja ci pokażę.
No dobra, tylko jak jesteś przeziębiona, nie ten. <laughs> To ja wtedy tak nie lubię.
Tego.
No dobrze, kochaneczko.
To jest moje.
Tak dobrze, kochaneczko. No. Ty jesteś taka, moja, ona ta moja Nacia, to ona tak się malować lubi, nie? Lubi, lubi, lubi. No. A ja już mam zapas. Wszystko tego, ale nawet nie pomyślałam, że ta, te maski aż tak, e, aż tak szybko wykupione. Ja tu słyszę, a tu mi pani w aptece mówi, że w zeszłym tygodniu, że, że ale nie, ryba. O Jezu, ty buziaczka, ty mnie ujeździł, ja będę miała zieleśną rąbaczko, no ziob.
Buziaczko chcę ci dać.
Dzięki, Natusia, no teraz ja będę taka.
Nie, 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 nie.
Dobra, Natasia. <laughs> No, ja, no wszystkie widzą, jaką mi mamlinę zrobiła Natasia na buni.
Zobaczcie wszystkie. A.
Dobra, bo ja będę tu cała ob-, obcałowana zaraz. No zaraz dam jeszcze syrup, syropku na tuńka. No, to ja tutaj tak będę już kończyć. Bo ten filmik już patrzę, ma dwadzieścia trzy minuty, no to skończę, ale jeżeli chodzi o tego wirusa, koronawirusa, nie ma co pani... Dobra, Natuś, bo mi ja tu będę cała opli... Jezu, ej, już... <laughs>
Jesteś fajna.
No ja jestem fajna, fajna, ale no teraz na pewno, zobacz, jak się zarumieniłam. <laughs> Czy ktoś pomyśli, że mam koronawirusa, bo czerwone plamki mam. <laughs> Dobra, Natulek, ej. Bo zobacz, czerwone plamki, zaraz ktoś pomyśli, że mam tutaj jakiegoś... Ej, już koniec, koniec, koniec.
Buziaczka.
Oj, ja buziaczka, no buziaczka, dobra, już koniec buziaczkowania. Dobra, ja będę kończyła, bo zaraz będę cała wybuziaczkowana przez tą moją kloplę. Dobra, koniec, bo ona już leci. Papa, na razie, ciao.
Nie, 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 nie.
Natuś, ten świru. Jo, <laughs> w nosie. Dobra. O, Natasiek. Jak ja wyglądam teraz? No wiesz co?